Cześć, dzisiaj jesteśmy u pani Moniki. Będziemy oświetlali kuchnię. Bierzmy się do pracy, zaraz pokażę Wam efekt przed i po. Pod szafkami zamontujemy aluminiowe profile, w które wkleimy taśmę L E D. Musimy teraz sobie odmierzyć mniej więcej profil. Piłę ustawiamy na czterdzieści pięć stopni i tniemy. Profil docięliśmy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Teraz przymierzymy, w którym miejscu musimy uciąć końcówkę. Mamy już gotowe wszystkie profile. Teraz musimy zaplanować, jak pójdą kable. Więc zasilacz położymy na górze. Tam tyłem poprowadzimy sobie kabel. Kabel będzie dyskretnie wychodził tutaj. Tutaj się wepniemy do prądu. Później prąd poprowadzimy szafkami górą. Wiercimy się od góry w szafki. Przejdziemy kablem w dół, w dół, w dół. Tutaj sobie nim wyjdziemy i wejdziemy w profil od góry, czyli nie będzie z boku żaden kabelek wystawał, tylko przewiercimy się dokładnie w tym miejscu. Najlepiej przykleić profile, a później będziemy wiercili już na gotowym organizmie. Do montażu profili wykorzystamy dwustronną taśmę piankową, która po odtłuszczeniu wszystkich powierzchni doskonale będzie trzymała. Montaż zaczynamy od najkrótszej szafeczki. Przymierzam sobie tutaj, czy pasuje wszystko i przyklejam. Tak przymocowany profil nie ma szans, żeby odpadł. Prędzej myślę, że urwałbym te szafki, niż oderwał ten profil. Zobaczcie, i ten, i ten profil były docięte pod kątem, a teraz tutaj mamy idealny. Musimy się teraz wiercić od dołu w szafkę i w profil równocześnie. Wierciliśmy się, mamy dostęp do profilu i teraz zrobimy to samo po drugiej stronie. A teraz połączymy zasilacz z przewodem i wtyczką, którą później podłączymy do przedłużacza. Jako włącznik taśmy L E D, która będzie wklejona w ten aluminiowy profil, montujemy taki włącznik ze sprężynką, który wystarczy dotknąć, on załącza lub wyłącza taśmę, a jeżeli się go dłużej przytrzyma, to ściemnia lub rozjaśnia światło. Do niego trzeba dolutować taśmę, więc bierzmy się do roboty. Najpierw na włącznik i na taśmę nakładamy cynę, później złączamy je ze sobą.
Prowadzimy przez otwór, który wcześniej wywierciliśmy sobie. Ja lubię pracę na żywym organizmie, dlatego klejenie zaczynam już teraz. Później będzie mi łatwiej wyliczyć długość taśmy, jaką mam dokleić w dalszym elemencie. Wklejam sobie tutaj nasz włącznik. Teraz już dokładnie wiem, w którym miejscu muszę uciąć taśmę. Zlutowaliśmy narożnik. Taśmę można zginać w ten sposób, ale już w taki nie za bardzo się da, dlatego trzeba wykonać takie lutowanie. Teraz będziemy kleili taśmę do profilu. Pamiętajcie, jeżeli taśma jest dobrej jakości, to klej jest na tyle mocny pod nią, że nie będzie się odklejała przez długie lata. Tylko zadbajcie o to, żeby ją dobrze przytwierdzić do profilu aluminiowego. Tutaj będzie wchodziło zasilanie. Wchodzi tutaj do profilu. Idzie tędy, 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 tędy. Tak, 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 tak. A tutaj na koniec taśmy dolutowaliśmy również przewód, który wypuścimy górą i pójdziemy w tamtą stronę. Montujemy teraz ostatnią taśmę. Więc kanał kablowy mamy. Z profilu wychodzimy do szafki, a z szafki wychodzimy jeszcze wyżej. I zobaczcie, kabel pięknie przechodzi do góry, a tutaj na dole niczego nie ma, co by szpeciło. Teraz podłączamy ten odcinek, a zasilacz chowamy do góry. Kabel od zasilacza możemy podłączyć tylko i wyłącznie w tym miejscu. To jest jedyne miejsce, gdzie mamy wysokie napięcie. Chwila, sprawdzamy, czy wszystko dobrze podpięliśmy. To oczywiście z włącznikiem i wyłącznikiem, ale jak dłużej przytrzymamy, to zmienia się natężenie światła. Udało się nam podpiąć ostatni odcinek taśmy. Sprawdźmy, czy całość się ze sobą łączy. Jest super, wszystko świeci. Teraz środowisko pracy będzie bardzo dobrze oświetlone. Jeżeli światła byłoby za dużo, możemy zmniejszyć natężenie. A jak potrzeba tego światła więcej, to zawsze możemy rozjaśnić. Teraz czas na ostatnie szlify, czyli zapinamy szybki, dołączamy zaślepki boczne, żeby całość wyglądała bardzo estetycznie i mamy skończone. Przy oświetleniu kuchennym w profile aluminiowym montujemy najlepiej węglową szybkę, która doskonale rozprasza światło, ale nie pochłania go dużo. Chodzi o to, żeby nie było dużych strat na szybce. Oferowane przez nas szybki do profili aluminiowych można zarówno wsunąć, jak i wcisnąć, co jest bardzo wygodne przy montażu.
Zamontowaliśmy szybkę, a teraz dołączamy do tego boczną zaślepkę, która sprawia, że całość jest jeszcze bardziej estetyczna, a światło nie wychodzi bokiem, tylko idzie w dół. Pamiętajcie, żeby przy montażu oświetlenia używać najlepszej jakości taśmy, takie, które wytrzymają przez wiele lat świecenia. Efekt końcowy gotowy. Blat jest bardzo ładnie oświetlony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Do zobaczenia.